Amen.
Czytanie z pierwszej księgi Samuela. Pan rzekł do Samuela: Napełnij oliwą twój róg i idź. Posyłam cię do Jessego Betlejemity, gdyż między jego synami upatrzyłem sobie króla. Kiedy przybył, spostrzegł Eliaba i powiedział: Z pewnością przed Panem jest jego pomazaniec. Pan jednak rzekł do Samuela: Nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, gdyż odsunąłem go. Nie tak bowiem jak człowiek widzi, widzi Bóg, bo człowiek widzi to, co dostępne dla oczu, a Pan widzi serce. I Jesse przedstawił Samuelowi siedmiu swoich synów, lecz Samuel oświadczył Jessemu: nie ich wybrał Pan. Samuel więc zapytał Jessego: czy to już wszyscy młodzieńcy? Odrzekł: pozostał jeszcze najmniejszy, lecz on pasie owce. Samuel powiedział do Jessego: poślij po niego i sprowadź tutaj, gdyż nie rozpoczniemy uczty, dopóki on nie przyjdzie. Posłał więc i przyprowadzono go. Był on rudy, miał piękne oczy i pociągający wygląd. Pan rzekł: wstań i namaść go, to ten. Wziął więc Samuel róg z oliwą i namaścił go pośrodku jego braci. Od tego dnia Duch Pański opanował Dawida. Oto Słowo Boże.
Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach, przez wzgląd na swoją chwałę.
Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Panem mym pasterzem, nie brak mi niczego. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Panem mym pasterzem, nie brak mi niczego. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Panem mym pasterzem, nie brak mi niczego.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, niegdyś byliście ciemnością, lecz teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jak dzieci światłości. Owocem bowiem światłości jest wszelka prawość i sprawiedliwość i prawda. Badajcie, co jest miłe Panu, i nie miejcie udziału w bezowocnych uczynkach ciemności, a raczej piętnując je, nawracajcie tamtych. O tym bowiem, co się u nich dzieje po kryjomu, wstyd nawet mówić. Natomiast wszystkie te rzeczy, gdy są piętnowane, stają się jawne dzięki światłu, bo wszystko, co staje się jawne, jest światłem. Dlatego się mówi: zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło życia.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, przechodząc, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloam, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czy to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten, a inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Zaprowadzili więc tego człowieka, niedawno jeszcze niewidomego, do faryzeuszy. A tego dnia, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstał wśród nich rozłam. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego: a ty co o nim mówisz, jako że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to prorok. Rzekli mu w odpowiedzi: cały urodziłeś się w grzechach, a nas pouczasz. I wyrzucili go precz. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w Niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie. I oddał mu pokłon. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie siostry, drodzy bracia w Chrystusie Panu, trudno chyba opisać radość, kiedy otworzyły się bramy obozu w Auschwitz i ludzie mogli wyjść na wolność. Z tego zamknięcia i z tej gehenny. Czasami nam się zdarza, że zatrzasnęły się drzwi i człowiek nie mógł wyjść ani wejść. Ktoś nam otworzył. To też radość. Ale jeszcze większa radość, gdzie dzisiaj słyszeliśmy w Słowie Bożym, kiedy Jezus otworzył oczy niewidomemu, który był niewidomym od urodzenia. Uczniowie Chrystusa pytali, kto tu właściwie zgrzeszył, on czy rodzice, że urodził się niewidomy? Bo panowało takie przekonanie, że kalectwo to kara za grzechy. Jezus powiedział, że ani on, ani rodzice, ale aby się objawiły sprawy Boga. Kazał temu człowiekowi niewidzącemu, którego namazał błotem i swoją śliną, aby się poszedł i obmył w sadzawce. Obmył się i oczy mu się otworzyły. Do tej pory nie wiedział ani nie widział, jak wygląda człowiek, jak wygląda świat. A teraz? Trudno chyba opisać jest jego radość, jak również jego świadectwo, które dawał, że bo to Jezus wiedział o tym, znał jego imię, otworzył mu oczy.
A ponieważ to był szabat, to jak wiemy z opisów biblijnych, w szabat nie można było uzdrawiać. Zainteresowali się nawet i najbliżsi i, i mieli różne poglądy na, na tego człowieka, którego znali. Jedni mówili, że ten, inni mówili, no, podobny do niego. Ale zainteresowała się również władza faryzeuszy. Wezwali tego człowieka, aby opowiedział, jak to się stało. On mówi, że właśnie Jezus otworzył mu oczy. Oni nawet nie chcieli wy, wymienić imienia Jezusa, ale nie wierzyli mu. Ale zapytali go, a kim według ciebie jest ten Jezus? Kim jest ten człowiek, który otworzył ci oczy? To jest prorok. Wezwali też rodziców faryzeusza, aby potwierdzić, czy to jest ich syn. Oni doskonale wiedzieli, bo na pewno syn im powiedział, że Jezus ich mu otworzył oczy. Ale tak jak wiemy, nie chcieli się do tego przyznać, że wiedzą, kto mu otworzył oczy. Tylko powiedzieli faryzeuszom, ma swoje lata, niech mówi za siebie. Jeszcze raz faryzeusze, nie wierząc, że to Jezus dokonał, wezwali tego człowieka i go pytali. On potwierdził raz jeszcze, nawet im zaznaczył, a co chcecie należeć również do ucznia, uczni Jego? Wyrzucili go. I wówczas po raz drugi ten człowiek, widzący już fizycznie, spotkał się z Jezusem i Jezus zapytał go, czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? A on odpowiedział, któż to jest, Panie, abym w Niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus, jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On odpowiedział, wierzę, Panie, i oddał mu pokłon.
Wyznając tym samym wiarę w Jezusa Chrystusa, który ma moc nie tylko otworzyć oczy, ale ma moc otworzyć oczy naszej duszy. Kiedy po raz pierwszy Jezus otworzył nam oczy naszej duszy? Bo to wielki dar. Dar otwarcia duszy. To jest sakrament Chrztu Świętego. Dzięki naszym kochanym rodzicom, którzy nas przenieśli do Chrztu Świętego, Bóg otworzył nam oczy naszej duszy. Otworzył drogę na wiarę. To wielki dar. I człowiek, który ma otwarte, otwartą duszę, inaczej będzie patrzył na świat, na problemy tego świata, chociażby na cierpienie. Będzie widział inaczej. Będzie widział sprawy po Bożemu, według Jego woli. A kiedy jeszcze nam Jezus otwiera oczy duszy? W sakramencie spowiedzi świętej otwiera nam oczy. I za każdym razem, szczególnie w Eucharystii, Jezus, tak jak żeśmy słyszeli, osobiście podszedł do niewidomego, osobiście z nim rozmawiał, osobiście mu otworzył oczy i oczy duszy. Tak samo i u nas się dzieje. To Jezus osobiście, kiedy my się modlimy, On nam otwiera oczy duszy, abyśmy z Nim nawiązali kontakt, byśmy z Nim rozmawiali. I na tym to jest sens naszej wiary. Osobiste spotkanie z Bogiem. Osobiste. On otwiera osobiście przy spowiedzi świętej nam nasze sumienie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale myślę, że tak. Przy Chrzcie Świętym. I ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ciebie. I ja Ciebie rozgrzeszam w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Osobiście.
A kiedy kapłan ci podaje komunię świętą, to mówi co? Jakie słowa? Ciało Chrystusa, a ty odpowiadasz Amen. Osobiście ci podaję ciało i krew Chrystusa, pokarm na życie wieczne. A ty odpowiadasz, niech się stanie, tym samym oddając pokłon Bogu. Tak patrzy na świat człowiek wierzący, bo Bóg otworzył nam oczy duszy w sakramencie Chrztu Świętego. I wówczas będziesz, i chyba to masz do, z doświadczenia swego, rzeczywiście patrzysz inaczej na sakrament małżeństwa, na to, co człowiek ślubował. Inaczej patrzy nawet na tego niewierzącego. Inaczej patrzy na wiele spraw tego świata, bo Jezus otworzył nam oczy duszy. Przyszedłem na ten świat, aby przeprowadzić sąd, mówi Jezus, aby ci, którzy nie widzą, przejrzeli, a ci, którzy widzą, stali się niewidomymi. Popatrzcie, faryzeusze widzieli tyle dobra, co Jezus uczynił, nie tylko temu, który przywrócił wzrok, ale wielu jeszcze innym ludziom. I co? Nie wierzyli. Jakie musi być przewrotne serce człowieka, który spotyka się z dobrem, który spotyka się z prawdą, a to wszystko odrzuca. Jak jest w twoim życiu? Słyszeli to niektórzy faryzeusze, którzy z nim byli, i rzekł do nich. A właściwie oni zapytali Jezusa, czy i my jesteśmy niewidomi? Jezus powiedział do nich, gdybyście byli niewidomi, nie mielibyście grzechu. Ale ponieważ mówicie, widzimy, grzech was trwa nadal. Trzeba nam prosić Jezusa Chrystusa, aby każdego dnia otwierał nam oczy naszej wiary na dobro i prawdę.